Tatuś, zobacz, jaki malutki wyszedł.
No. Chodź, Kiwi. Chodź, Luna. Chodź. Siad, Kiwi. Chodź, Lunka, chodź. Chodź. Chodź, Luna, chodź. Luna, siad. Masz kiwi. Lunka, masz.
A pokaż mnie tu. Pokaż mnie.
Kiwi, chodź. Kiwi, Kicia. I Luna, chodź. Chodź. Kiwi. Kiwi pierwsza, tak, najmniejsza.
Najmniejsza jest, a pierwsza.
Lunka, proszę. Kicia, proszę. Kiwi, zostaw. Zostaw, nie wolno. Chodź, siad. Kiwi. Kiwi. Siad. No siad. Kiwi, siad. No. Proszę.
Kiwi pierwsza, bo jest najpierwsza, nie? I ona.
Proszę, jakie statko zgodne. Nika. No hej, też jest zgodne statko małe.
Tatuś, pokaż mnie. Pokaż mnie. Tato, pokaż mnie.
Dobra, kiwi, siad. Siad.
Tato, pokaż mnie!
Proszę. No, Lunka, kochana jesteś.